Dzień dobry, witam bar- Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja mam na imię Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego szkolenia. Na początku mam pytanie do Państwa, czy, czy wszystko działa ok, ponieważ tutaj miałem pewne problemy, nie wiem, czy do Państwa dochodziły moje wiadomości na, na, na czacie z YouTube'a, więc jeżeli mógłbym prosić o potwierdzenia z Państwa strony, czy, czy jest wszystko ok. Dobrze, jeżeli wszystko jest ok, no niestety coś tu, coś tu nie mogło się połączyć, natomiast już jakby rozwiązałem ten problem, więc oczywiście poprosiłbym o, o zapoznanie się z disclaimerem i, i już za moment sobie ruszamy, więc dziękuję bardzo za, za pozostanie z nami i, i dosłownie za sekundę ruszamy. Myślę, że już jesteśmy ok, dlatego zaczynamy nasze webinarium. No i generalnie jakby cały ostatni jakby stream informacji dotyczył przede wszystkim tego, czy Rezerwa Federalna zdecydowałaby się na taki krok w postaci jakiejś normalizacji polityki monetarnej. Natomiast no, cało, Cała ta komunikacja wyszła oczywiście od Janet Yellen, nie od banku centralnego. No i teraz oczywiście bankierzy centralni próbują w jakiś sposób odwrócić tą całą, całą sytuację, no bo ewidentnie ma ona wpływ na rynki, no przede wszystkim na Wall Street. Jedynym indeksem, który radzi sobie lepiej, jest w tym momencie Dow Jones. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na Nasdaqa czy na S and P pięćset, no to mają one się w tym momencie nieco gorzej. Jeżeli chodzi o wyniki z Wall Street, no to mieliśmy wyniki PayPala, które były naprawdę bardzo dobre. No jakby tutaj przede wszystkim dzięki kryptowalutom, bo oczywiście PayPal od pewnego czasu jakby zezwala na zezwala na płatności związane z kryptowalutami. Natomiast z drugiej strony mamy Ubera, który już jakby z takimi mieszanymi wynikami. No przede wszystkim jakby strata netto. Jeżeli chodzi o waluty, no to oczywiście cały czas patrzymy się na dolara w kontekście jutrzejszych danych N F P. Czy te dane N F P zaskoczą kolejny raz bardzo pozytywnie i czy będzie tutaj jakaś presja związana z tym, że jednak coraz więcej osób jest zatrudnionych, mają coraz więcej pieniędzy, więc oczywiście wchodzą tutaj kwestie inflacyjne. Natomiast jeżeli chodzi o dolara australijskiego, no to coraz ciekawiej tutaj ta sytuacja wygląda, bo oczywiście z jednej strony bardzo wysokie ceny surowców, czyli przede wszystkim rudy żelaza czy ceny miedzi, no ale z drugiej strony niepewności dotyczące stosunków gospodarczych z Chinami. Natomiast no, jakby warto zwrócić uwagę na to, że jeżeli chodzi o stosunki gospodarcze, to Chiny absolutnie nie nałożą tutaj ewentualnych jakichś ceł, na przykład na rudy żelaza, bo oczywiście to nie jest w ich interesie. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz, to mamy decyzję B O E, więc będziemy się przypatrywać, czy ewentualne jakieś sygnały dotyczące normalizacji polityki monetarnej, tak jak to było w Kanadzie. Claimsy w Stanach Zjednoczonych, więc kolejne jakby tutaj dane dotyczące rynku pracy, które mogą dać jakiś sygnał dotyczący tego, co, co działo się w ostatnim miesiącu w Stanach Zjednoczonych, a generalnie claimsy na dobrej drodze ku normalności, natomiast no jeszcze pozostają około trzysta tysięcy, trzysta czterysta tysięcy powyżej tej średniej, którą notowaliśmy przed pandemią. Jednostkowe koszty pracy i produktywność, więc tutaj też jak to wyglądało w pierwszym kwartale, więc to nie będzie oczywiście dotyczyć kwietnia, niemniej oczywiście tutaj ewentualne sygnały właśnie dotyczące inflacji i przemówienie Williamsa, który gdzieś tam ostatnio wskazywał na jakąś potrzebę normalizacji, więc warto oczywiście w tym kontekście na to patrzeć. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro, dolar, G B P U S D, DAX, miedź, cukier i real brazylijski, bo tutaj nie wspomniałem o tym wcześniej, natomiast no, mieliśmy podwyżkę stóp procentowych Brazylii i oczekuje się, że takie podwyżki będą miały miejsce dalej, więc tutaj real brazylijski ma szansę odzyskać swoją pozycję, w szczególności, że no, jakby gospodarka Brazylii nie radzi sobie źle, choć oczywiście jest problem związany z koronawirusem w tym państwie. I przechodzimy sobie już w tym momencie do naszej platformy. Zaczynamy sobie od kalendarza, no i oczywiście tutaj przede wszystkim na początku będziemy mieli dane, będziemy mieli tak naprawdę decyzję Banku Centralnego Banku Anglii. Wcześniej mamy, mamy tutaj minutes z Riksbanku, mamy decyzję z Norges Banku, więc widać, że na walutach, na walutach skandynawskich też może się dziać nieco więcej. Ja oczywiście, czy to waluta, czy, czy to S E K, czy N O K, tutaj akurat jestem dosyć pozytywnie nastawiony do tych walut, w szczególności jeżeli będziemy mieli dalej do czynienia z, z normalizacją sytuacji na świecie i z normalizacją polityki monetarnej, to oczywiście te waluty powinny zyskiwać, czy to względem dolara, czy względem, czy względem euro.
No przede wszystkim oczywiście, jeżeli będzie tutaj kurs gospodarczy dobry utrzymany. Jeszcze mamy sprzedaż detaliczną w Europie. Jak widać, ogromne odbicie rok do roku, no ale oczywiście marzec i kwiecień w strefie euro był naprawdę bardzo negatywny. Decyzja dotycząca stóp procentowych, decyzja dotycząca stóp procentowych w, w, w Banku Anglii, więc no tutaj oczywiście jakby konsensus jest ten, taki, że, że nic się nie stanie, natomiast oczywiście jakiś potencjał do zmian jest i oczywiście godzina czternasta trzydzieści, czyli dane dotyczące claimsów, jednostkowe koszty pracy i wydajność w Stanach Zjednoczonych. Widać odbicie kwartał do kwartału, jeżeli chodzi o wydajność, natomiast jednostkowe koszty pracy okazuje się, że w czwartym kwartale poprzedniego roku miały być większe. I teraz rynki, oczywiście patrzymy sobie na euro dolara, tutaj mamy odbicie od tej spadkowej linii trendu, powrót powyżej poziomu jeden dwadzieścia, tutaj opór na zniesieniu pięćdziesiąt procent, ale na ten moment udało się powstrzymać większe spadki, tutaj potencjalny, no ciężko powiedzieć, że to jest klasyczny R G R, bo no tutaj to prawe ramię w okolicach tutaj powiedzmy rozpoczęcia linii szyi, niemniej oczywiście e, można sobie wyznaczyć zasięg takiej formacji i ona tutaj mniej więcej w okolicach poziomu jeden osiemnaście osiemdziesiąt, natomiast mamy pozytywne, pozytywne wyjście tutaj w okolicach poziomu jeden dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Tutaj widzimy lokalne szczyty, więc jeżeli wyjdziemy powyżej zniesienia pięćdziesiąt procent, duża szansa na atak okolic poziomu jeden dwadzieścia sześćdziesiąt. Natomiast oczywiście jutro będziemy mieli N F P, więc jeżeli N F P zaskoczyłyby tu jakoś bardzo pozytywnie, jeżeli płace wyszłyby zdecydowanie wyżej, powyżej, powyżej oczekiwań, no to szansa na to, że na rentownościach będziemy mieli powrót do spadków, za czym pójdzie nam euro-dolar i jeszcze raz przetestuje nam tą spadkową linię trendu. Brytyjski funt, no tutaj oczywiście cały czas znajdujemy się w okolicach ważnego wsparcia. Po pierwsze mamy średnią pięćdziesięciookresową, po drugie dolne ograniczenie wzrostowego kanału trendowego, z drugiej strony opór bardzo blisko poziomu jeden czterdzieści, więc w momencie, kiedy ten poziom zostanie pokonany, oczywiście celem będą te ostatnie lokalne szczyty w okolicach poziomu jeden czterdzieści dwa, natomiast na ten moment no, raczej nie szykowałbym się na wybicie dołem, natomiast jeżeli tak do tego by doszło, czyli przede wszystkim przebicie średniej pięćdziesięciookresowej, no to wtedy cel okolice poziomu jeden trzydzieści Teraz niemiecki DAX, no tutaj bardzo ładne wyjście do góry wczoraj, podczas wczorajszej sesji, natomiast oczywiście teraz mamy pewne problemy związane z tym oporem, em, związanym z górnym ograniczeniem spadkowej, spadkowego kanału trendowego. No i oczywiście mamy tutaj również czternastookresową średnią, więc, więc no widać, że może pojawić się tutaj podaż, która ponownie nam tego DAXa zepchnie tutaj w okolice piętnastu tysięcy stu punktów. Natomiast jeżeli będzie to wyjście, no to widać, że piętnaście tysięcy trzysta czterdzieści pięć punktów, dosyć ważny opór, jak widać, jak widać tutaj kilka takich lokalnych szczytów. Niemniej bardzo dużo będzie to zależało od bundów. Jeżeli popatrzymy sobie na bundy, no to widać, że też bardzo podobny ruch tutaj spadkowy na bundach, więc jeżeli bundy by się wybiły nam tutaj powyżej poziomu stu siedemdziesięciu jeden punktów, to powinno doprowadzić nam do wyjścia DAXa wyżej. Z drugiej strony oczywiście, jeżeli tutaj pojawiłby się jakiś sygnał spadkowy podczas dzisiejszej sesji, no to jak już mówiłem, testowanie piętnastu tysięcy stu punktów, no i wsparcie tutaj również piętnaście tysięcy trzydzieści trzydzieści pięć punktów. I teraz przejdziemy sobie do surowców. Na początku popatrzymy sobie na miedź, która no, znajduje się naprawdę bardzo, bardzo wysoko. Natomiast no, cały czas tutaj mm, spekuluje się, czy dojdzie do przetestowania ostatnich historycznych maksimów, które, mm, które to znajdują się bardzo niedaleko, bo w okolicach dziesięciu tysięcy dwustu punktów, więc tak naprawdę te poziomy myślę, że są do osiągnięcia w tym momencie. Natomiast no, jak widać, Chiny nie zamierzają no tutaj sobą dawiać, dawać pomiatać i to powoduje, że mamy ten spór z Australią. Chiny również chcą większej kontroli nad rynkiem surowców, więc widać, że no, jest duża szansa, że ten wzrost przynajmniej na jakiś czas zakończy się jakąś korektą. No, przede wszystkim też widzimy na eurodolarze, prawda? W momencie, kiedy na eurodolarze rozpoczęły nam się takie korekty większe, no to na miedzi mieliśmy konsolidację lub spadki. Widać, że tutaj w grudniu czy również w lutym takie konsolidacje na miedzi miały miejsce, więc widać, że jeżeli teraz przebijemy się przez poziom jeden dwadzieścia, a taka szansa będzie jutro podczas N F P, no to widać, że taka korekta mogłaby sięgnąć nawet tutaj dziewięciu tysięcy pięciuset dolarów za jedną, za jedną tonę. I teraz przejdziemy sobie do cukru. Cukier no, na razie przynajmniej wygląda naprawdę bardzo pozytywnie. No przede wszystkim jakby tutaj kilka czynników. Pierwsza rzecz to problemy eksportowe w Brazylii. Druga rzecz to oczywiście bardzo wysokie ceny ropy naftowej oraz no, popyt, popyt na biopaliwa nie tylko w Brazylii, ale również popyt na biopaliwa w Indiach. Okazuje się, że tutaj cukier też jest przetwarzany na etanol w Indiach celem właśnie dodawania do benzyny. Tutaj te mieszanki w Indiach mają się zwiększyć, nie do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ta zawartość etanolu w benzynie ma się zwiększyć do dwudziestu procent z obecnych pięciu procent, więc widać, że zapotrzebowanie na etanol będzie rosnąć, więc teoretycznie mniej cukru do spożycia, więc jak widać na ten moment cukier wygląda naprawdę bardzo interesująco, niemniej jest bardzo wysokie ekstremalne pozycjonowanie, więc to nam pokazuje, że jest tutaj jakiś taki sygnał ostrzegawczy. Z drugiej strony sezonowość pokazuje nam na kontynuację wzrostów. U S D B R L być może wybije się z tych, z tego tutaj wsparcia. Oczywiście tutaj mamy cały czas odwróconą oś, natomiast no, trzeba pamiętać, że znajdujemy się naprawdę bardzo wysoko na U S D B R L-u. Kiedyś mówiło się, że U S D B R L jest bardzo wysoko na poziomie czterech. Jak widać teraz jest powyżej tutaj pięć, pięć i cztery dziesiąte, więc jeżeli dojdzie do wybicia, bardzo duża szansa do dojścia w okolice pięciu, co dałoby szansę na cukier, na wzrosty no zdecydowanie większe. Jak widać tutaj w perspektywie tych ostatnich bardzo silnych wzrostów w dwa tysiące szesnastym roku takie fale wzrostowe mogą być zdecydowanie silniejsze, więc jeżeli byśmy sobie mieli wyliczyć taką falę od początku tego bieżącego roku, to by nawet na, nam wskazywało na okolice dwudziestu, dwudziestu centów za jednego funta, jeżeli chodzi o cukier. No i jeżeli chodzi o B R L, no to jakby tutaj no przede wszystkim jakby ten ostatni lokal, to ostatnie lokalne wsparcie w okolicach poziomu pięć trzydzieści cztery. No jeżeli ono zostanie pokonane, duża szansa na dojście w okolice pięciu, pięciu, jeżeli oczywiście będą kontynuowane ostatnie podwyżki stóp procentowych i koronawirusa uda się pokonać. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu. Oczywiście z-, przepraszam za te problemy techniczne. Mam nadzieję, że już one jutro nie wystąpią. Jutro oczywiście mamy N F P, więc będzie się naprawdę sporo, sporo działo. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.